Jest ktoś...
Ja mam nazwisko.
O tak.
Okej, bardzo...
Super. O, noc uśmieszek.
Noc uśmieszek.
Będzie miła noc. Family friendly.
<laughs> Noc family friendly, dobra. Dobra, go go Power Rangers! Retox. Uważaj, uważaj, uważaj.
Jestem tam, gdzie są te dwa pokoje, tak jakby.
Dobra. Czekaj, bo on tu jest. Schowaj się za tym supem. Bo jak będzie patrzył w twoją stronę, to może ci zauważyć.
Widzę. Wiem.
No suń dupę, Freddy, no kuźwa!
<laughs>
Laga masz! Ping mu podskoczył.
Pink Muscat.
O.
O!
Ej, my gadamy to samo! O, Bineman w GTA gra. 5. Dobra, idź. O! Dobra, uciekłem mu.
Nie zabij się tam.
A?
Ale dobra, patrzenie w ścianę nie pomaga.
Mówisz?
Może w pewnym sensie zmniejszyć szanse na Fredongo, na Golden Fredongo, ale nie na zero.
To na pewno. Zmniejszyć zmniejsza, wiem, bo testowałem. Jak generatory?
Raczej wszystkie na...
Działają wszystkie.
Ej, Retox jest przesrane. Pamiętasz The Joy of Creation?
No.
Pamiętasz piwnicę?
Tak średnio.
A takie endoszkielety okablowane itp.?
No, coś tam pamiętam.
No to taki jeden stoi tutaj w kuchni. Pokazuje...
Ale on się
Nie.
normalnie rusza?
Nie, pokazuje do mnie lajka. Wyślę wam na fabularnych.
<laughs>
Wysłałem. Pokazuje, będzie dobrze.
Nie przejmuj się.
Zostaw like.
<laughs> Nie przejmuj się.
Widzu, zostaw łapkę w górę.
Ej. Promil, właśnie będziesz wykorzystywać na różnych odcinkach.
Tak.
Zamiast brać o lajki, daj scenkę, gdzie on daje lajkę.
No w dupie jestem.
I napis tylko.
Nie dość, że przejść nie mogę, bo Freddy jest chamem teraz. To jeszcze Foxy mi wyszedł.
Ej, Promil, a ja ci dam fajny dźwięk, który będziesz mógł dać zamiast przycisku subskrybuj.
Super. Czekaj, bo przeżyłem właśnie rush Foxy'ego na mnie.
Dolny generator.
A ja ci mogę...
Latarka działa, by the way.
Ja ci mogę dać tego dźwięk zamiast ikonki subskrybuj.
Spoko.
Więc wiesz.
Latarka działa na Foxy'ego, potwierdzone info. Właśnie przeżyłem jego atak.
Obydwa generatory.
Obydwa?
No.
A tlen.
Git.
Idę do generatora.
Godzina.
Jestem przy genie.
Ale masz fajne geny.
Wiem, to po tobie. Dobra, górny chodzi. Czas się nie zepsuje. Muszę iść po dolny jeszcze.
No.
Tylko czekam, aż Chikorita powie. Idę dalej. Zwiedzam świat. O, ale okej, to jest w ogóle story. To jest jeszcze do przejścia. Ale my graliśmy raz w ten tryb Maze. Nie wiem, czy pamiętacie, jest tego też odcinek. Gdzie Nightmare Freddy chodził i tam było trzeba chodzić po pomieszczeniach i były takie drzwi. Trudne to było.
Właśnie, jak działa mail?
No, miałem ten tablecik, pamiętasz? I wychwytywało, jak on jest blisko nas.
O Jezus.
No, to było przesrane. Jak generatory?
Git.
Dobra. Godzina?
Prawie czwarta.
O!
Co jest?
Łatwo! O, Foxy. Chyba.
<laughs> Dobra, jednak niełatwo. <laughs>
Ciesz się, że nie Golden Fred.
No co, robimy własną wersję FNAF-a w
Oksygen.
Tak.
Dobra, już idę.
Uważaj, bo jeszcze Foxy się wziął. Pamiętaj, Foxy leci na ciebie, wyciągasz latarkę.
Spoko, jestem uziemiony na chwilę w kiblu przez Fredongo.
Stary, musisz się pośpieszyć. Jeśli tlen nam siądzie, to my instant giniemy. Jak geny?
Tylko ten oksygen.
No i... Fuck my life!
Ale już jest git, nie rób go.
Freddy, Freddy, nienawidzę cię.
Tak!
Jest!
Yes! Retem dostanie kasę.
Ej, akurat zdechłem! Akurat zdechłem! Jak nie dostanę tej kasy, to nienawidzę tej.
Yes!
Dosłownie Freddy mnie już przytulał.
Yes!
Proszę, chcę kasę.
Mission complete. <laughs> Easy!
Za pierwszym razem.
Już się boję, ile dostanę. Ej, co jest?
Jest.
Cutscenka.
You mean it's stuck? Hurry up! Punch it or something.
Co jest?
Jest mój kolega.
Spring Bonnie, I always come back. Oj, oj, oj. Co jest?
What the?
What the fuck? O. Uuu.
Hej, Freddy.
Co?
O! O, zgarnął naszego fajnego kolegę Michaela Jacksona.
Ale ma oczka ładne.
Tak. Z chęcią włożę tam głowę do jego ust.
Proszę, nie jumpscaruj, nie jumpscaruj. Ej, to jest Golden Freddy chyba.
To nie był Golden.
Ale miał ucho, jakby nie miał ucha. A Golden Freddy w dwójce nie miał.
Golden Freddy 520?
Cztery koła?
Tysiaczka dostałem.
1170.
Tylko cztery!
Ja też 1170.
No co, no 300.
Ta, ej, ale gra zajebista. Autorowi trzeba oddać.
No.
To co, teraz Maze'a robimy?
Ta.
Forgotten Memories.
Ej, to było dobre.
Dobra, dajcie mi to zeskipować.
Dobra, gdzie jest skip?
<laughs>
A tak naprawdę skip.
O.
Chyba że to tylko oni.
<laughs> Nie.
Chyba tak.
A nie.
O, return to lobby. <laughs> Ale zajebał. No dobra, zobaczmy, ile kasy się uzbierało. I jaka noc nam się odblokowała.
Chwila, bo my chyba jeszcze musimy...
Skip, skip, dobra. Mam złoty kapelusz! Easy. Wy niestety nie będziecie mieć, więc może.
Haka nie mogę, ja haka nie mogę dostać.
Ha. No, to jeszcze to przejdziemy. Mam 13 koła, dobra. Play, czekaj, story, create, jaka noc? Custom night!
Nie wiem.
Jest Custom night!
Rób, dawaj.
Co jest?